Co mówisz? Włączyłem latarkę. Jak widać w kurz.
Przynajmniej nie wejdziesz w pajęczyny. Pajęczyny pokaż, patrz w tą stronę.
Tam pajęczyny.
Nad głową.
Raptem trochę. <laughs> Coś strasznego. Tak to wygląda. To jest zbiornik wyrównawczy, tak? Ciekawy system montażu takiego zbiornika. Lekko skorodowany. Jeszcze raz?
Wziąłeś nożyk?
Nie, nie wziąłem nożyka. Wziąłem wszystko, tylko nie nożyk. To ty pokazuj, tylko nie wchodź na te deski, które są spróchniałe. Masz latarkę włączoną, a ja idę po nożyk. Tak?
Adrian poszedł po nożyk, ponieważ nie wytachamy tego dywanu w całości. W sumie to trzech dywanów. Straszne. Straszne są te pajęczyny. No. Gdyby chciał człowiek iść wyprostowany, to tak centralnie głową w to. Po całości. Jest tu tak przeraźliwie gorąco. Brudno. A gdzie tu jeszcze? Zbiorowisko śmieci z miliona lat, uwierzcie mi. Wszystko, co było do wyrzucenia, szło na strych. Że ten dach to wytrzymał. Adrian zniknął. O, no, dla przykładu. Sterta gruzu.
Idzie majster.
Co jest majster? Wziąłem dwa, introligatorski i ten właścicieli poprzednich. Byłych. O kurwa. Ale to ktoś spierdolił. Sylwia. <laughs> Będziemy próbować. Moja propozycja jest jednak taka, żeby introligatorskim spróbować. Tu wszczepili rurę i żeby im nie ciekło, to wiadro podstawili. Taki patent dla innych nowych deweloperów, zwłaszcza. Deweloperka to jest i tak sztuka. O kurwa.
Sprawdź, czy najpierw tam zwłok nie ma.
Czekaj. Chyba jednak założę jakieś konduicik. Uuu.
Zgubiłeś po drodze?
Zgubiłem.
To tutaj już nie znajdziesz.
No, nawet bym chyba już nie tknął. Co spadnie tutaj, to nie ma zasady 3 czy 5 czy 10 sekund. To po prostu już się nie dotyka. Pokaż mi go tutaj. Nie wiedziałem, jak się go tu blokuje. Mamy tutaj jakąś blokadkę. No dobra. O, i to jest dobry sprzęcior.
Wiadomo, kto kupował.
Tak, dostałem to od Sylwii. Jestem bardzo zadowolony. Ostatnio ogólnie wszystkie nasze prezenty były typowo do domu. Chociaż jeszcze nie było pewności, że coś się uda. Prawda?
Tak. Czy ja mogę trochę poniszczyć? Mam dwie rękawiczki.
Możesz.
Może nie rozwijaj tak, co?
No ale jak?
Zwinięty przycinaj. Bo tam jest kupa.
No, chyba nie masz racji, ponieważ...
Nie ma kupy?
Nie. Ponieważ ciężko jest ciąć nie naciągnięty materiał. Tak? Czy nie? Proszę panią. Ciąg. Jak dasz radę? Troszkę.
W tym domu było milion dywanów.
Tak, to była dywanowa forteca. Poczekaj, bo są dwa dywany.
Nie, bo tam z tyłu jest jeszcze jeden, także są co najmniej trzy.
Dobra. Pociągniesz jeszcze drobinkę? Tu, za to. Tu jakiś taki sensowny kawałek uciąć, żeby nie latać po 5 razy. Z małymi kawałeczkami.
O, tu mamy tą belę, która była opalona, która paliła się, przeżyła pożar,
O którym właścicielka nie wiedziała.
o którym właścicielka rzekomo nie wiedziała, ale my już wiedzieliśmy ogólnie, jak żeśmy go oglądali, to dobrze, że to było jakieś palenisko, pożar, bo chyba widać, że jest opalona cała główna bela.
Ale sąsiad wiedział.
Ja pierdolę, ale to jest wielkie. Może przez ten kącik wypieprzymy to.
Trzymaj. Nie da rady.
Zwiniemy w rulon. Będzie ciekawy widok dla sąsiadów. Dobra, zwinięty. Zrobimy sobie cięcie może jakieś małe, czy?
No tak, przecież nie będziemy pokazywać, jak wynosimy pocięte dywany.
Tak. Ale muszę kliknąć, bo ja mam rękawiczki. Ale ja nie mam na drugiej ręce.